Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Ja nazywam się Anna Bryłka, ze mną obecni posłowie Konfederacji, poseł Artur Dziambor i poseł Michał Urbaniak, posłowie z Pomorza dzisiaj. Szanowni Państwo, dzisiaj krótko i na temat. Kierujemy apel do premiera Mateusza Morawieckiego. Właśnie w Brukseli rozpoczął się szczyt unijny, rozpoczęło się spotkanie Rady Europejskiej i apelujemy do premiera, aby wywiązał się z zobowiązania, które wynika z uchwały, którą tydzień temu przyjął tutaj Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, za którą uchwałą również głosował premier Mateusz Morawiecki. Apelujemy tutaj dzisiaj przede wszystkim o to, żeby taki wniosek został postawiony właśnie na Radzie Europejskiej, żebyśmy my jako państwo mieli szansę na to, żeby obniżyć te ceny energii, które rosną właśnie przez drastyczny wzrost do emisji przez to, że rosną również ceny uprawnień do emisji CO2. Liczymy na to, że taki wniosek zostanie postawiony, liczymy na to, że zostanie postawiony wniosek o zawieszenie lub też apelujemy o to, żeby był postawiony wniosek o wyłączenie Polski. Polska jest gospodarką, która jest w zdecydowanej większości oparta na węglu i my nie mamy szansy, żeby realizować taką politykę klimatyczną Unii Europejskiej. Przypominamy, że nie tylko Donald Tusk zgodził się na te cele, zgodził się na politykę klimatyczną, którą teraz realizujemy w Unii Europejskiej, ale zgodził się na nią również premier Mateusz Morawiecki w 2019 roku, w 2020 roku, zgadzając się najpierw na Europejski Zielony Ład, a następnie zgadzając się na redukcję emisji CO2 o 55% w stosunku do roku 90. Szanowni Państwo, premier miał krótki briefing prasowy przed tą dzisiejszą Radą Europejską i powiedział bardzo ciekawe rzeczy. Powiedział o tym, zresztą to też jego wypowiedź świadczy o priorytetyzacji zadań i celów, jakie sobie stawia Polska na tym szczycie, bo powiedział najpierw o ściślejszej współpracy między Unią Europejską i NATO, powiedział o współpracy w sprawie kryzysu migracyjnego, powiedział również o sytuacji na wschodzie. Dopiero w kolejności następnej powiedział o polityce klimatycznej, ale powiedział też bardzo ciekawą rzecz. Z Komisji Europejskiej wypłynął pomysł wprowadzenia europejskiego, unijnego podatku od ciepłej wody, na którą podobno rząd ma się Polski nie zgadzać. No my przypomnijmy, że my jako państwo zgodziliśmy się chociażby na podatek od plastiku, unijny podatek od plastiku, który już wszedł w życie. I ostatni apel do premiera Mateusza Morawieckiego w związku z Ujawnieniem przez serię artykułów z francuskiego dziennika Libération dotyczącego nieformalnych spotkań i handlu wpływami między sędziami Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, urzędnikami Komisji Europejskiej oraz przedstawicielami Europejskiej Partii Ludowej. Apelujemy również do premiera o to, żeby wyjaśniono tą sytuację na forum Rady Europejskiej. My wiemy, że minister sprawiedliwości, polski minister sprawiedliwości wysłał list do przewodniczącej Komisji Europejskiej w tej sprawie, ale to jest tak ważna sytuacja, ponieważ jeśli dochodzi do konfliktu interesu między komisarzami, między sędziami Trybunału Sprawiedliwości, którzy orzekają, którzy reprezentują najważniejszy sąd w Unii Europejskiej, warto byłoby wyjaśnić tą sprawę na forum Rady Europejskiej i uzyskać tutaj bardziej szczegółowe informacje. Oddaję głos posłowi Michałowi Urbaniakowi.
Tak, szanowni państwo, mamy sytuację, w której po raz kolejny widać, że w zasadzie Unia Europejska staje się taką oligarchią o niejasnym suwerenie, a tym suwerenem de facto coraz, coraz mocniej i coraz aktywniej stają się być właśnie europejscy politycy z kręgów Komisji Europejskiej, Europejskiego właśnie Trybunału Sprawiedliwości. I szanowni państwo, to, o czym też dzisiaj należy przypomnieć, no kilka tygodni temu byliśmy tutaj, dokładnie w tym miejscu. Mówiłem państwu na konferencji prasowej o tym, że emisje na CO2 kosztują około 70 euro za tonę, a stopę zwrotu mamy chyba porównywalną do stop zwrotu w kryptowalutach niektórych, ponieważ już teraz jest około 90 euro za tonę CO2. Stąd no, widzimy, że jest to dość mechanizm, produkt, którym można spekulować, który kiedyś miał pomóc właśnie Polsce w transformacji energetycznej, a dzisiaj de facto przeszkadza. Nie tylko przeszkadza ze względu na to, że nie stać nas będzie za jakiś czas na to, by w sposób spokojny i racjonalny też dla naszej gospodarki przechodzić z węgla na inne źródła energii, między innymi atom, o który apelujemy, ale też dlatego, że już dzisiaj energia dla Polaków, bo to de facto Polacy płacą za te uprawnienia w cenie energii, jest coraz wyższa. I jeśli ktoś mówi, że inflacja, że ma przygotowany, tak jak nasz premier ma przygotowany pakiet antyinflacyjny, to nie zatrzyma tej inflacji, jeśli nie zatrzyma także wzrostu cen energii, która, jak widzimy, wcale nie jest niższa i nie będzie niższa, jeśli tyle będą kosztowały emisje na dwutlenek węgla.
Dlatego apelujemy do premiera o odwagę, o to, by przedstawił ten apel, by udało się zrewidować właśnie sposób zarządzania emisjami od dwutlenku węgla. Przekazuję głos Arturowi Dziamborowi.
Szanowni Państwo, apelujemy z tego miejsca do premiera Rzeczpospolitej Polskiej, żeby zachował się na dzisiejszym szczycie Rady Europejskiej jak na premiera, przywódcę, lidera polskiego rządu przystało. Apelujemy, żeby wystąpił w obronie Polaków, polskich rodzin, przedsiębiorców, którzy w Polsce budują swój byt i nasz też dobrobyt tym samym. Konfederacja mówi dzisiaj sprawdzam i mówi dzisiaj: szanowny panie premierze Mateuszu Morawiecki, to jest twoja chwila prawdy. Rób to, do czego zostałeś wybrany i wysłany na dzisiejsze spotkanie. Czy są jakieś pytania?
Ja chciałem zapytać, czy chwilą prawdy też będzie jutrzejsze głosowanie budżetowe dla Prawa i Sprawiedliwości, czy w kontekście urlopowanego ministra Mejzy to jawi się jako jakiś poważny problem?
W związku z tym, że pan Mejza nie jest tą jedną, jedyną osobą, która tworzy większość Prawa i Sprawiedliwości w rządzie, myślę, że jutrzejsze głosowania przejdą bez żadnego echa, chociaż czytałem dzisiaj doniesienia jednego z portali, że jest jakiś spór na linii Ziobro-Morawiecki i to chyba tutaj byłoby jakoś bardziej niebezpiecznie niż to, że jest jeden urlopowany posłominister. Także myślę, że bez niego sobie Prawo i Sprawiedliwość poradzi. Pytanie, czy poradzi sobie bez Zbigniewa Ziobry.